Cześć jogini, tu Magda. Witam Was na moim kanale i zapraszam do wspólnej praktyki jogi. Przed nami kolejna sesja porankowa. Rozwińcie swoje maty, przygotujcie wygodne stroje i zajmijcie pozycję dziecka. Tak dzisiaj rozpoczynamy. Możecie kolana mieć złączone lub rozstawione, jak Wam jest wygodniej. Połóżcie czoło na matę
I dajcie sobie moment na to, by przybyć. Poczujcie całą ciężkość swojego ciała, odpuszczając wszystkie napięcia. Zamknijcie buzię, by oddychać przez nos i przybądźcie. Z kolejnym wdechem wespnijcie się na palce swoich dłoni, odrywając łokcie od maty. Postarajcie się wyciągnąć ręce jak najbardziej przed siebie, pozostając w ułożeniu pozycji dziecka, tak jak przed chwilą. Jedyna zmienna to teraz oderwanie rąk od maty, wnętrza dłoni oraz łokci. Wydłużcie kręgosłup, poczujcie długość swoich rąk i zobaczcie, czy prawa i lewa strona czują się podobnie, czy odczuwacie jakieś zmiany. Następnie z wdechem powstańmy do pozycji klęku podpartego, układając kolana już na szerokość bioder, wysuwając ręce przed siebie, opuszczamy biodra do pozycji kobry i do pozycji dziecka z powrotem. Poruszamy się, aktywując kręgosłup płynnymi ruchami, tak by znaleźć przestrzeń w ciele. Porzućcie wyobrażenie, jak te ruchy wyglądają. Skupcie się na tym, jak one są odczuwalne w waszym ciele, co robią z waszym ciałem. I kontynuujcie w swoim tempie. Być może dodając jakieś inne ruchy, takie, które naturalnie do was przychodzą. Możecie zamknąć oczy i po prostu poświęcić chwilę na to, by poeksplorować na macie.
Wracamy do klęku podpartego. Na wdechu unosimy prawą rękę i z wydechem odkładamy ją na matę. Wyciągamy lewą rękę przed siebie i postarajmy się rozgościć w tej pozycji na moment. Poczujcie swój prawy bark, rozluźnijcie szyję i kark. Wracamy lewą dłonią bliżej twarzy, odkładamy ją płasko na matę i na wdechu podnosimy prawą rękę. Wydech, prawa dłoń na matę. Zmiana strony, lewa ręka w górę, otwarcie klatki piersiowej, skręt i wydech, lewa ręka na matę. Biodra są cały czas w górze i prawą rękę wyciągamy przed siebie. Pozwalamy sobie na ciężkość, poczujcie lewy bark, rozluźnijcie szyję i kark. I wracamy prawą dłonią bliżej twarzy, odkładamy ją płasko na matę. Wdech, lewa ręka do góry. Wydech, lewa dłoń na matę, podwijamy palce stóp i siadamy na piętach. Zbliżcie stopy do siebie. Odłóżcie dłonie na udach. Rozluźnijcie barki i ramiona. Pozwólcie, żeby one były ciężkie. Zobaczcie, ile tam jest napięć zazwyczaj. I pozwólcie sobie na to rozluźnienie. Palce stóp są cały czas podwinięte. Na pewno zaczynacie już odczuwać to w swoich podeszwach stóp. Jeszcze moment. Wdech, wydech, zaokrąglamy plecy. Przechodzimy do klęku podpartego i do psa z głową w dół. Biodra w górę, wycofujemy je, tak by wydłużyć kręgosłup, wydłużyć nogi i odpychamy się od maty.
Środek ciężkości jest mniej więcej w okolicach bioder, które ciągną Was teraz do góry. Wyobraźcie sobie, że ciężar ciała jest równo rozdzielony na ręce i na nogi. Wdech i wydech, krok do przodu. Wdech, proste plecy, półskłon. Wydech, skłon. Wdech, półskłon. Stopy na szerokość bioder. Prawa dłoń na matę, lewa ręka w górę, skręt. Możecie uginać lekko kolana, jeśli czujecie taką potrzebę. Z wydechem lewa dłoń na matę, prawa ręka w górę. Wydech, prawa dłoń na matę. Z wdechem przechodzimy do półskłonu, wyciągając ręce przed siebie. Staramy się wyprostować plecy, unieść ręce tak, by były mniej więcej w linii z uszami. Mocne nogi, całe stopy biorą udział w tym ruchu. Wdech. Ostatni wydech tutaj i na wdechu podnosimy całe ciało. Złączcie dłonie nad głową. Wydech, dłonie do serca. Rozluźnienie w barkach, rozluźnienie w ramionach. Długa szyja. Wdech, ręce w górę. Wydech, skłon. Wdech, proste plecy, półskłon. Wydech, dłonie na matę. Krok lub przeskok do planku. Chaturanga. Wdech, pies z głową w górę. Wydech, pies z głową w dół. Wdech, prawa noga w górę. Uginamy kolano, otwieramy biodro. Prostujemy prawą nogę, noga wysoko i wydech, krok do przodu. Pozycja wschodzącego księżyca, ręce w górze. Mocne nogi, biodra nisko. Wdech, wydech, dłonie na matę, krok do planku, chaturanga. Wdech, pies z głową w górę. Wydech, pies z głową w dół. Wdech, lewa noga w górę. Uginamy kolano, otwieramy biodro.
Wdech, lewa noga wyprostowana, uniesiona wysoko. Wydech, krok do przodu, lewa stopa między dłonie. Wdech, ręce w górę. Biodra nisko, klatka piersiowa uniesiona. Wdech. Wydech, dłonie na matę, krok do planku, chaturanga. Wdech, pies z głową w górę. Wydech, pies z głową w dół. Wdech, wydech, krok do przodu. Wdech, proste plecy, półskłon. Wydech, skłon. Wdech, ręce wzdłuż uszu, wyciągamy się w półskłonie. Zostajemy. Ostatni wdech. Wydech. I na wdechu podnosimy całe ciało. Łączymy dłonie nad głową. Wydech, dłonie do serca. Wdech, ręce w górę. Wydech, skłon. Wdech, proste plecy, półskłon. Krok lub przeskok do planku. Chaturanga. Pies z głową w górę. Pies z głową w dół. Wdech, prawa noga w górę. Wydech, krok do przodu, wojownik drugi. Odkładamy lewą piętę na matę, biodra się otwierają, ręce wyciągnięte. Prawa do przodu, lewa do tyłu. Zwróćcie uwagę na ułożenie barków. Ręce są aktywne, biodra są otwarte, nogi mocno pracują. Wdech, wypuszczamy prawą rękę przed siebie, wydech, odwracamy wojownika. Mocne nogi, wciąż mocne nogi. Wdech, wojownik drugi. Wydech, dłonie na matę. Krok do planku, chaturanga. Wdech, pies z głową w górę. Wydech, pies z głową w dół. Wdech, lewa noga w górę. By z wydechem zrobić krok do przodu. Wojownik drugi. Prawa ręka wyprostowana do tyłu, lewa do przodu. Mocne nogi, biodra otwarte. Spokojny oddech.
Wdech, wypuszczamy lewą rękę przed siebie, wydech, odwrócony wojownik. Wdech, wojownik drugi. Wydech, dłonie na matę. Krok do planku, chaturanga. Pies z głową w górę, pies z głową w dół. Spokojny, długi wdech. Być może pauza po wdechu, jeśli czujecie się dobrze z zatrzymaniem powietrza na chwilę. I wydech, kiedy będziecie gotowi. Krok do przodu, lewa noga. Skręcamy ciało do prawego boku, tak żeby stopy były ustawione równolegle do siebie. Palce stóp skierowane do boków maty, do boku prawego. Z wdechem półskłon, prawa dłoń na matę, lewa ręka w górę. Na wydechu lewa dłoń ląduje na macie, prawa ręka do góry, skręt do prawej strony. Wdech, wydech, by opuścić prawą dłoń na matę. Wdech, by jeszcze bardziej wydłużyć kręgosłup w półskłonie i wydech, przejście do skłonu. Odłóżcie dłonie na matę, zbliżcie czubek głowy, koronę głowy w stronę maty. Wdech, proste plecy w półskłonie. Uginamy prawe kolano, schodzimy do przysiadu Skandasana. Dłonie przy klatce piersiowej lub na macie. Długi kręgosłup, postarajcie się wyprostować plecy, tak by otworzyć klatkę piersiową, żeby się nie przygarbiać za mocno w tej pozycji.
Opuszczamy dłonie na matę i przenosząc biodra nisko, przechodzimy do drugiej strony. Uginamy lewe kolano, prawą nogę prostujemy, dłonie wciąż przy klatce piersiowej złączone i oddech. Bardzo ważna sprawa, żeby ten oddech był naturalny, nieprzyspieszony. Jeśli przyspiesza, zastanówmy się dlaczego. I na wydechu dłonie na matę. Kierujemy klatkę piersiową do przodu, lewa stopa do tyłu, do planku, chaturanga. Pies z głową w górę, pies z głową w dół. Wdech i wydech. Kolana na matę, pozycja dziecka.
Prawą rękę wsuniemy pod lewą rękę. W pozycji dziecka pozostając, możecie odłożyć prawy policzek na matę lub pozostać w ułożeniu, kiedy to czoło jest na macie. Jak Wam jest wygodnie. Zmiana strony. Prawa ręka wraca do przodu, lewą rękę wsuwamy pod spodem.
I wysuwamy lewą rękę, odkładając obie ręce wzdłuż ciała, wzdłuż nóg. Odłóżcie czoło na matę i podziękujcie sobie za dzisiejszą poranną sesję. Ja Wam bardzo dziękuję i życzę Wam cudownego dnia. Do zobaczenia na kolejnych sesjach. Namaste.